Witam Państwa na Dniu Kukurydzy w Szepietowie. Na dzisiejszym wydarzeniu firma AGRO ROlnik prezentuje dwa traktory Deutz Fahr, czyli 7250 widoczny tu za mną i 8280. Traktory serii 7, 8 i 9 wyposażone są wyłącznie w przekładnie bezstopniowe. Wszystkie skrzynie bezstopniowe, czyli TTV, posiadają trzy tryby pracy: tryb manual, tryb auto i tryb PTO lub WOM. Tryb auto jest najbardziej uniwersalny, z kolei tryb WOM załączany jest automatycznie przy włączaniu tylnego wałka WOM. Suwakiem gazu ręcznego ustawiamy obroty wałka WOM, prędkość jazdy ustawiamy na tempomacie, a w trybie WOM ustawiamy suwakiem gazu ręcznego obroty tylnego wałka, prędkość ustawiamy na tempomacie, a w zależności od obciążenia silnika obrot reguluje komputer.
Prezentowane maszyny Carrier, Cultus idealnie się uzupełniają. Carrier, uprawa ultrapłytka 2-3 cm, Cultus, uprawa głęboka 25-30 cm.
Nowy traktor 7250 względem poprzednika posiada zwiększony rozstaw osi, o pół tony zwiększoną masę własną oraz 2 tony większą dopuszczalną masę całkowitą. Może jeździć z prędkością 60 na godzinę przy zredukowanych obrotach silnika. Ciągniki posiadają bardziej wydajny układ hydrauliki zewnętrznej. Maksymalnie może występować pompa Sensing o wydajności 210 litrów na minutę. Po więcej szczegółów zapraszam Państwa do firmy AGRO ROlnik Śniadowo oraz do oddziałów.